Cześć! W jednym z poprzednich filmów pokazałem Wam, jak ustawić, czyli wyzerować celownik na wiatrówce. Link do tego filmiku znajdziecie w opisie pod tym filmem. Ale czynnością poprzedzającą ustawianie celownika, czyli zerowanie go, jest montaż tego celownika na wiatrówce. Jak to zrobić prawidłowo, żeby wszystko nam grało? No bo rzecz z pozoru wydaje się prosta. Mamy wiatrówkę, celownik i to, co je łączy, czyli montaż. Ale jak to zazwyczaj bywa, diabeł tkwi w szczegółach. I w momencie, gdy zabieramy się do roboty, napotykamy na nieoczekiwane problemy i frustrujemy się, dlaczego to nie działa. W tym filmie przedstawię Wam, jak dobrać właściwy montaż do konkretnego celownika i konkretnej wiatrówki, tak żeby wszystko dobrze grało. A w kolejnym filmie pokażę Wam, jak krok po kroku zamontować ten celownik na wiatrówce, czyli połączyć celownik, montaż i wiatrówkę. Ok, zaczynamy. Montaże mają różną budowę i wielkość i dobieramy je do konkretnego celownika i konkretnej wiatrówki. Montaże dzielimy na jednoczęściowe i dwuczęściowe. Jednoczęściowe to są takie, gdzie obejmy są ze sobą połączone, czyli to jest ten przykład, i dwuczęściowe są oddzielnie. Jeśli chodzi o wysokość montaży, czyli odległość od podstawy do środka obejmy, montaże dzielimy na niskie, średnie i wysokie. Te wszystkie wysokości występują oczywiście w dwóch wersjach: jednoczęściowych montaży i dwuczęściowych. Ale żeby nie było za łatwo, mamy jeszcze trzeci podział montaży ze względu na średnicę obejmy. I tutaj mamy zasadniczo dwie wielkości: 25,4, czyli najbardziej popularne montaże calowe, i montaże o średnicy 30 mm. Co prawda są jeszcze montaże o tubusie 34 mm, ale są to celowniki drogie i raczej rzadko używane na wiatrówkach. No i znowu, zarówno montaż calowy, jak i montaż 30 mm może występować w każdym z tych poprzednich wariantów. Czyli będziemy mieli montaż jednoczęściowy lub dwuczęściowy i może być to niski, średni albo wysoki montaż. Czyli jakby tak sumować wszystkie typy i rodzaje montaży z podziałem na jednoczęściowe, dwuczęściowe, niskie, średnie, wysokie i o średnicy 30 mm i albo calowe, wychodzi nam, że mamy 12 rodzajów różnych typów montaży. I teraz, jak prawidłowo dobrać montaż do konkretnego sprzętu? Ja przedstawię takie fundamentalne zasady doboru montaży, bo nie sposób opisać i wymienić wszystkie ewentualności, jakie mogą się pojawić. I teraz zasada jest taka. Do wiatrówek sprężynowych stosujemy zazwyczaj montaże jednoczęściowe, czyli takie jak tutaj. Dlaczego? Ponieważ obejmują szynę czy frezy wiatrówki na całej swojej powierzchni. Dzięki temu zacisk jest dużo mocniejszy i montaż wraz z celownikiem nie będzie nam się przesuwał po szynie, co skutkowałoby zgubieniem zera. Mówiąc tak potocznie, rozregulowaniem celownika. Dobór montażu jednoczęściowego do tego typu sprzętu jest podyktowany także tym, że sprężynówki mają także odrzut, mniejszy lub większy, co jest uzależnione od energii wiatrówki, ale także wagi samego karabinka. Dla przykładu, lżejsza wiatrówka o energii do 17 J będzie miała mocniejszy odrzut od tej samej wiatrówki, o tej samej energii, ale takiej, która będzie cięższa. Kojarzycie takie wiatrówki maczowe, zawodnicze, Sprężynowe oczywiście, o ciężkich, masywnych osadach i grubych lufach, one mają zazwyczaj 7-8 dżuli i dzięki temu ich odrzut jest znikomy. Ale żeby to jeszcze troszeczkę bardziej skomplikować, dochodzi nam jeszcze waga samego celownika, który ma także duży wpływ na to, czy cały zestaw będzie nam się dobrze trzymał. I tutaj także kłaniają się prawa fizyki. Cięższy celownik będzie miał większą tendencję do przesuwania, ponieważ działa na niego większa siła przy odrzucie. Ale musicie też wiedzieć, że w przeciwieństwie do broni palnej, w wiatrówkach odrzut działa w dwie strony, do przodu i do tyłu, bo tak zachowuje się tłok napędzany sprężyną. Podsumowując, jeśli nie jesteście pewni, jaki wybrać montaż do swojej sprężynówki, od razu asekuracyjnie wybierzcie montaż jednoczęściowy i będzie spokój. A co z wiatrówkami PCP czy tymi zasilanymi CO2? No tutaj sprawa jest prosta, te wiatrówki nie posiadają odrzutu, więc spokojnie możecie założyć montaż dwuczęściowy. Prawdę powiedziawszy, sporo wiatrówek PCP ma taką konstrukcję, która nawet uniemożliwia zamontowanie montażu jednoczęściowego. Ale żeby była jasność, jeśli kupiliście sobie na przykład nowy karabinek typu Air Magnum 850, który jak wiemy jest zasilany CO2 i został Wam montaż jednoczęściowy po jakiejś sprężynówce, to spokojnie możecie go założyć na ten nowy karabinek i będzie tak samo dobry jak ten dwuczęściowy. Ok, w takim razie temat doboru montażu z podziałem na jednoczęściowy i dwuczęściowy uznajmy za zakończony. Teraz przejdźmy do doboru wysokości montażu. I tak jak wcześniej wspominałem, montaże dzielimy na niskie, średnie i wysokie. I w tym przypadku wyznacznikiem tego, jaki użyjemy montaż, niski, średni czy wysoki, jest średnica obiektywu celownika. Naturalne jest, że im większa średnica obiektywu, tym montaż musi być wyższy. A dlaczego? Ponieważ obiektyw nie może dotykać korpusu wiatrówki nawet w najmniejszym stopniu. Wystarczy, żeby była chociaż 1 mm przerwa i będzie ok. Ogólna zasada jest taka, że do celowników o średnicy obiektywu do 32 mm stosujemy montaże niskie, do 44 mm montaże średnie i powyżej montaże wysokie. Ale nie jest to regułą, ponieważ przykładowo taki celownik optyczny do 32 mm będzie miał regulację paralaksy w obiektywie, czyli na przykład tak jak ten, który zwiększy średnicę o te 6-8 mm i ten montaż niski może się okazać po prostu za niski. Z tego względu, jeśli chcecie mieć taką 100% pewność, że dany montaż będzie odpowiedni do celownika, który zakupiliście, musicie wstępnie przykręcić montaż do szyny czy do frezów i położyć celownik optyczny na tym montażu i sprawdzić, czy jest tutaj wystarczająca odległość. Jeśli jest, to będzie ok. Natomiast jeśli po zamontowaniu okazałoby się, że obiektyw leży na korpusie, to źle i montaż musimy wymienić na wyższy. Ostatni i chyba najłatwiejszy dobór montażu do celownika jest ze względu na średnicę obejmy lub średnicę tubusu celownika. I tutaj jest bardzo prosta zasada. Kupujemy montaż o takiej średnicy, jaka jest średnica tubusu celownika. Tylko nie pomylcie ze średnicą obiektywu. I to generalnie tyle, jeśli chodzi o dobór montażu do wiatrówki i celownika. W drugiej części pokażę Wam, jak prawidłowo zmontować cały zestaw, czyli wiatrówka plus montaż plus celownik, tak by wszystko dobrze grało. Dzięki za obejrzenie do końca i zapraszam do obejrzenia naszych innych materiałów i subskrypcji naszego kanału. Cześć!